Witajcie, witajcie. Kolejny weekend listopadowy, 23 listopada. Piękna pogoda, ale mroźnie. Czasami polatuje śnieg. Postanowiłem, że dzisiaj też nagram krótki filmik, bo ładna pogoda. Udam się na Krupówki i zobaczymy, ile turystów przybyło na weekend. Dzisiaj piękne widoki na Giewont. Ruch się zrobił, ludzi najechało na weekend. Patrzcie się, naparkowane wszędzie. Jest trochę dzisiaj ludzi. W szoku jestem, bo pogoda jest taka do bani, bo wieje. Taki wiaterek jest i ten śnieg leciał. To wam powiem, że tak zimno. Mróz jest, że się ludziom chce chodzić po tym śniegu i po tym polu. Ale
Już nie ma nic.
Naprawdę jest.
I na sam koniec odwiedziłem restaurację Podkowa. Zamówiłem obiad za 21 zł, w skład którego wchodziła zupa i bigos z ziemniakami. Zupa była pieczarkowa, bardzo treściwa, bardzo smaczna. Dużo pieczarków. Bigos był z kiełbasą, z boczkiem i ziemniaki też super świeżutkie. Wszystko było świeże. Także polecam Wam to miejsce. Myślę, że za 21 zł nic lepszego w okolicy się nie znajdzie. Fajny wystrój, góralski klimat. W każdy dzień mają inny obiad, inna propozycja. To jest obiad dnia. Także słuchajcie, możecie zawsze spróbować. Polecam Wam. Dejcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego. Hejka. Na koniec jeszcze pokażę Wam kilka fotek, które zrobiłem tego dnia. I chciałem dodać, że z restauracjami jest tak, że każdy z nas ma inny smak, inne kubki smakowe. Jednemu będzie pasowało, drugiemu nie. Ale przechodząc koło tej Podkowy zobaczyłem, że dosyć dobre ceny. Także myślę, że wstąpię. No i nie byłem zawiedziony tym obiadem za 21 zł. Także mogę to polecić. Wiadomo, każdy ma inny smak. Jednemu będzie smakowało, drugiemu mniej. Ale polecam Wam i to by było na tyle.